Siema.
Dzisiaj rozwiązujemy quizy od was. Jakiś czas temu was poprosiliśmy właśnie o zrobienie quizów na same quizy i najlepsze trafiają do tego odcinka. Także nasz pomocnik Konrad wybrał właśnie te najlepsze. No i teraz będziemy je tutaj rozwiązywać. Zobaczymy, jak nam pójdzie, czy nasza wiedza o rapie jest na tyle potężna, żeby podołać waszym pytaniom. Pierwszy quiz od użytkowniczki xMilwa.
Ale zobacz na tym, jak ma na Instagramie lepiej.
No X-Milwa też chyba.
xMilwa.
A, no dobra.
Rozpoznaj rapera po fragmencie twarzy.
Adi Nowak.
Ja tu widzę, że to jest Young Leosia, ale szukajmy Adiego Nowaka.
Ale przejdźmy może do osób, które właśnie są opisane, co nie?
Poważny kanał, pozdro.
Ale ciekawostka, no dobra.
Ciekawe. Ty, no sporo jest ich.
Zjedź w dół, w dół, chcę zobaczyć, ile w ogóle tego jest. O
O, w
Boże, oj,
Jezu.
dupę.
trochę ich jest.
Czy wy widzicie Adiego Nowaka?
Nie za bardzo. O, to jest tako.
No to...
Gdzie jest Adi Nowak?
Kiza.
Idol.
<laughs>
Dobra, czy to jest Adi Nowak? Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
To?
Możliwe.
Weź strzel.
To chyba on.
To?
No, no dawaj.
Nie.
Nie.
Jak to nie on? Ale szczerze powiedziawszy, nie no weź strzel, bo ja nie wiem. Ale nie w to, pajacu, dobra.
A
No.
Strzel może mordo w to.
Może w to, bo tu nie widać nic.
No, no dawaj.
Nie.
Co?
Co?
no to chyba jakiś stary zdjęcie.
Z takim zarostem?
Dobra, Alan, to będzie cięższe jednak niż myślałem. Takie proste, proste, a to dupa jednak. Tak, mi się wydaje, że to może być niby Alan. To może być Alan, to może być Alan.
Może być.
To może być Alan. I to. Ja bym strzelił imo na początku tak w to.
No dobra.
Nine.
To co?
Weź to na samym dole.
To?
No. Nie.
To?
No, powtarzasz?
No to nie wiem.
Mi się wydaje, że to może być PZ, ale...
Co?
Co?
No białas,
Dobra,
Zupełnie nie.
białas tutaj.
dobra.
O, biała mamy obok.
Białas.
Buka.
Patera, mordo, patera, patera, patera. Co? Dobra.
Wyjdziemy na idiotów w tym odcinku.
To jest Buka.
Cheats.
Dobra.
Dobra, już od teraz wszystkie znamy.
Cheats. Chivas. Gdzie jest Chivas?
Na górze tu.
Tu jest Dziarma.
Karma.
No tak.
Fukaj, fukaczej.
Fukaj.
O, Fuka, ja tu nie zauważyłem tutaj.
Nie.
A to nie jest ten, to jest to.
Tak, to jest Fukaj, Boże, ale jesteśmy debilami.
To jest zdjęcie z SBM starteru.
To jest Guzior. Jan Rapowanie to jest ten w kapturze był.
Jan rapowanie.
Ten. I to...
Janusz Walczuk to twój nowy idol.
To jest
Fox?
To, no.
obok, no.
KB.
KB niżej był.
Wiem. Tu jest KB.
Tak jest.
Ale jest dziwny, straszny ten. Strasznie dziwny.
Kali.
Kali Gandzia Mafia.
O, jest.
Kenke.
Ken, ken.
Kenke był tu.
Kubańczyk!
Kubańczyk.
Kubańczyk!
Wawa.
Ba. Stargard.
Stargard.
Dobra.
Kubi producent.
Dwie.
No właśnie, co to ma być za odgadywanie rapera?
Dobra. Okej, Quebo. Nie wiem, ja bym tak generalnie strzelił, że to jest on, co nie?
Na chwilę. Nie, papa, góra, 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 góra. Tu jest ewidentnie Quebo. Pa, te zęby.
Dobra. <laughs>
<laughs>
Dobra, a kto ma jeszcze złote zęby? Tu jest Quebo, no oczywiście.
Ta, co Hemingway.
To jest Taco Hemingway z kryptowalut.
Zaraz poniżej.
Mata.
Maty jeszcze ten.
O, Mata tutaj też jest? Nie no, to Sobel.
Nie.
Bez kitu. Sam tak sobie powiedziałem. Maty, gdzie może być Mata?
No, czemu
Kurde, to nie jest mata? Jak to nie?
klikasz przed powiedzeniem niżej?
Daj niżej.
Ja bym
Mi się wydaje, że mata to będzie ten malutki.
Ten?
Który?
Ten?
Ten no.
Nie wiem.
Nie, to tam. Ten chyba.
Nie, nikt tego nie wiedział.
Co?
Dobra, dalej, wyżej, wyżej.
Dobra, White.
O, miałeś tutaj, dokładnie.
Reto.
Reto.
Reto niżej, czarno-biały jest.
Malik Montana.
Malik Montana to jest tutaj, wiadomo.
Tak.
No.
Molly.
O, Mali, no miałeś rację, że to
No dobra, no
Molly, no to mów czy
Moli był.
ta.
tamten.
No to jest Molly, Oki.
Tak jest.
Oki.
No to tutaj Viper miałeś rację,
Oki, to w tych kolorach.
Tak.
no.
OSTR.
Tutaj ostry, o co chodzi? Paluch,
Paluch.
O, palucha też. A czekaj, paluch to nie jest ten sam.
To jest paluch, mordo.
A, dobra.
A,
Pejan. Pejan to był tutaj. Popek Monster, nie wiem.
Popek Monster.
Drugie złote zęby w rap grze. No dobra, kury.
Mhm.
Kury. Małe miasto, wielkie sny.
Tu to, no to jest
To jest.
No dobra.
kury.
Rudy.
Czemu otwarte usta?
Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> To jakaś twoje przezwisko na zielni?
Dobra.
Otwarte usta czy co?
Nie wiem, no.
<laughs> W świecie fanfików.
Ale że tutaj jest faworyt naszego pomocnika Konrada.
Siema.
O,
Słoneczny sol.
Daj.
skis, o tutaj jest.
No daj, ja chciałem sobie.
Nie no, puściłeś myszkę, teraz ja.
No dobra, TD. Dawaj.
Tymek.
Dobra, teraz to jest takie easy.
Zostały ci ostatnie.
Totalnie jestem tutaj prosem.
No.
Ja nie wiem. Zdaj się na los.
Zdaj się na los. Oh shit.
O, już, dobra.
Zdaj się na los.
Jesteśmy w dupie.
Idź w dół. Pom, pom, pom.
Scooby-Doo.
<laughs> Dobra.
Dobra, zmieniamy odcinek.
No wiadomo, że to my. Uwaga.
Wow, jest mistrzem w tej dziedzinie.
Mistrz.
O, ale fajna grafika.
Gratki. Ej, to +1. Widać, że tam chłop na pewno jest wyżej rangą od parku.
Dlaczego? Zróbmy nowe.
To jest chyba chłopini.
No to kobieta, sorry.
Mam dla was prośbę. Jak będziemy, to zróbmy nowe zdjęcie. Mi się tak nie podoba to.
<laughs>
A w ogóle to dzisiaj, tak w sumie przed chwilą jakoś, wyszedł nowy singiel młodego artysty podziemnego o ksywie Verde. I trwa właśnie akcja promocyjna tego utworu, do której się dołączamy.
Szykuję się jak napad na bank, chociaż nieprawdziwy stan już pooplatał nas.
I zachęcamy was, żebyście przesłuchali właśnie ten nowy utwór. Tytuł to Serial, odcinek drugi.
A jak wam się nie chce szukać, to tutaj kliknijcie. O, tutaj, tutaj.
Tak generalnie to Verde to jest młody talent, tak moim zdaniem. No i uważam, że bardzo fajną opcją jest sprawdzenie go, bo potem jak on będzie na ogromnej fali popularności, to będziecie mogli mówić swoim znajomym, że no ja go słuchałem, zanim on był jeszcze tym numerem.
Zanim to było modne.
Słuchałem go, zanim to było modne.
<laughs>
Oj, co ty wiesz? Małolat, z kim ty gadasz?
Tak jest, także koniecznie obczajcie sobie.
Dokładnie, a więc co, to my chyba przechodzimy dalej.
Dobra, ten quiz tak na początku nam sprawił trochę trudności, ale potem mega łatwo. A teraz quiz od użytkownika Ziemo lub Ziemu.
Dobra, mogę ja, bo ja chcę tutaj zabłysnąć moją wiedzą o Quebo Fide, a więc tak.
No dobra. No. Co wiesz o Quebo Fide?
Kurwa, ja już nie wiem, jak on ma.
Kuba.
Grabowski.
Tak.
Co jest, reklama? Co to za scam?
Chodzi. Nie wiem. Kiedy urodził się Kuba? On jest rocznik 9-0 na pewno.
Na pewno, bo są dwie takie odpowiedzi.
Tylko on jest miesiąc maja. Co?
Ale zostałeś sprankowany.
9-1 jednak.
Kurde.
Odwrócona psychologia.
Ale jestem debilem, dobra. Uwaga.
<laughs> Obrazek
No.
Co to za...
coś sugeruje?
Nie wiem, no dobra.
Ciechanów.
No Ciechanów, no tak.
Proste. Częstochowa, dobra.
Jezu.
Na jakiej uczelni studiował Quebo Fide?
Jezu, co to są za obrazki? Co to jest? <laughs>
Warszawski. Warszawski.
No proste. Co z tym? Informatykę pewnie.
Nie. Powiedziałbym, że filozofię.
Myślisz?
Ale możliwe, że socjologię i filozofię.
O.
No dobra.
No widzisz, miałem rację.
Którym zaczął rapować.
Obrazek sugeruje, że dawno. Mniej więcej tak dawno, jak mój stary jeszcze chodził po ziemi.
<laughs>
17 lat.
No.
No.
18. Albo 21. Mi się wydaje, że 17 lat, że kurczę, no w wieku 17 lat na chillu.
No to no dawaj.
No ta.
Będzie na ciebie. Co? Dobra.
No wcześniej zaczynał w tych bitwach freestyle'owych chyba, no tak.
No w sumie ta, co wygrał?
No właśnie.
Jaki freestyle'owiec?
<laughs> O freestyle'owych mowa.
Chyba. Już tak.
<laughs> Obrazki wygrywają tutaj. Filipko, jak smakuje zupa? Ej, dobra.
Nie no Boże, kocham cię człowieku, dobra.
Dobra. WBW to ich masa była, nie? To mógł którymś wygrać. Jedno WBW tam widziałem finał, gdzie był Quebo, to on wtedy nie wygrał.
No, a
Mm.
Więc, ale mógł wygrać inną, nie?
kto wygrał? No to dawaj chyba strzelę, bo to nie ma co się jakby za bardzo zastanawiać, ale...
No to wiesz. No wiesz.
Mi się wydaje, że to będzie bitwa o hype. Wy co byście strzelili?
Ja bym strzelił to w BW, bo tylko to jakby za bardzo tak no kojarzę, co nie?
No tak.
No dobra. A, o koniec świata.
No, nikt nie miał racji.
Jezu Chryste, dobra.
Dobra. Jak nazywała się wytwórnia, w której Quebonafide wydał swój pierwszy mixtape?
Po co by to było Quality, znaczy
SP
No ta, SP
SP? No
Mafia, nie?
Mafia.
to wiem, no ta.
Dobrze. Pierwszy mixtape Quebonafide, mamy ziomalski mixtape.
Ale...
Eklektyk. Nie, czekaj, mixtape pierwszy.
No, ale eklektyka się chyba zalicza jako mixtape.
No.
No.
Tak, no.
Tak mi się wydaje.
No to dawaj.
No tak.
No.
No tak, no bo jak, no bo
Ile krajów odwiedził Quebo Fide podczas nagrywania klipów do Egzotyki?
Tylko pytanie, odwiedził pewnie więcej krajów niż było
No tak, tak, tak.
Kraków.
kawałków, nie?
No my damy strzeli im w 16.
No ja w sumie też.
Hot 16 krajów?
No, albo 15.
No i gorące 14 krajów zwiedził tylko.
Ajdź. Klip do utworu Oh My Buddha nagrywany był w...
W Indiach był utwór inny. Był utwór
Co arabska? No, nie.
Nie, Arabska noc był chyba w Maroko.
z Mozillem, Bollywood.
Racja, no!
Więc mi się wydaje, że Oh My Buddha to była Tajlandia, ale nie wiem, no nie...
Nepal odpada.
No,
A.
No dobra.
wiedziałem tak
<laughs>
Dobra.
naprawdę.
Tak, tak.
Pierwszy singiel promujący Somę 05 to był oczywiście...
Tutaj zmyłka jest na obrazku.
Myłka.
5 to był Art B.
No, Art B, dokładnie.
No, Art B, no racja.
Przeczytaj.
Kocham te obrazki. Postać, bez której nie byłoby w moim życiu tego <laughs> wszystkiego, co jest teraz.
Kiedyś to wszystko...
Po czyjej śmierci Quebo Fide powiedział te słowa. Po jak...
Mac Millera.
Mac Millera, no.
Millera.
Ile lat Quebo Fide był z Roxaną Kwiatkowską? O, dupa Bedoesa.
To tak ona wygląda. Trochę przypomina Roxanę Węgiel. 9, nie, 11 czy 9?
Mi się wydaje, że to było coś koło 7, ale...
To ja bym strzelił w 9.
No dobra.
Ja też. 15.
11!
Czy powstał kiedykolwiek film związany z Quebonafide? Jest, jest.
To też jest...
No tak.
Tak, jest to film, jak nawet oglądałem, jest to film dokumentalny, zrobiony z Red Bulla bodajże.
No tak.
W jakie święto na YouTube został opublikowany utwór Szubienice bez broni?
1 kwietnia, prima aprilis.
Tutaj, no właśnie, też obrazek co innego sugerował.
No ta. <laughs>
Ewidentnie zmyłki są.
Jaką nazwę na Instagram ma Kobo na chwilę? A to jest Młody Grabus, no.
No, młody Grabus oczywiście.
Nie, to Grabus, tak.
No ta. Czy jestem czarodziejem, jest naj...
Młody.
Co to jest za utwór?
To był chyba bonus track, co nie?
To był bonus track mi się...
A tylko dwa bonusowe tracki wyszły. Złote Globy i chyba Człowiek z Księżyca.
Tak, z Kukonem.
Mi się daje właśnie, że na pewno Złote Globy i mi się wydaje, że właśnie Człowiek z Księżyca wyszło na YouTube.
Nie ma na YouTubie. No dobra, no to daj, że nie.
O,
No,
No nie było.
widzisz?
racja.
Na kogo głosował ojciec Grabowskiego? Na Kaczyńskiego.
Na Kaczyńskiego nie wiem dlaczego, dokładnie.
Z kim pił wódę i słuchał <laughs> Poznać, że z Matą i Kukonem.
<laughs>
Ale i Michałem Wiśniewskim i Sokołem jeszcze, nie?
Z gangiem z Ukrainy, ja bym to dał.
<laughs> No, to...
Dobra.
No.
Ej, przedostatnia i ostatnia odpowiedź to to samo.
<laughs> Forehead.
<laughs> Trochę da.
Wiedziałeś wszystko oprócz tego, co nie wiedziałeś.
No dobra. Boże!
So smart. Nie, dobra, ten quiz bardzo fajny.
Dobra. 10 na 10 mi
Ja...
Miły.
się mega podobał.
Tak, 10 na 10 cena.
Obrazki też zajebiste.
Obrazki zacne. Następny quiz będzie od użytkownika maciek.ko. KO to pewnie dlatego, że roz***a wrogów. No to tak, chyba zaczynamy. Oczy przekrwione, jakbym dostał gazem pół litra na głowę popite browarem. Ej, to jest BDS!
No ja kojarzę
To weź.
Jest to rewolucja
jakoś ten wers, ale bym...
Weź. To weź.
romantyczna i... No dobra. Gdzie jest BDS? O, to jest BDS.
Nie jest to
Nie, wiem
Co?
BDSH.
kto to jest. To nie jest Mata, a potem jest mój ziomo to ja.
Możliwe, bo ja kojarzę ten wers, ale totalnie nie potrafię go dopasować.
Możliwe, ale mi się wydaje... Kurde, ale się...
No, fan BDS-a.
No to bierz matę, no możemy strzelić.
No mówię.
No.
Mówiłem, że to jest w tym momencie właśnie, wiesz czemu kojarzyłem?
Jaki mądry.
Że właśnie potem jest takie mój ziomo to ja, bo było przed tym browarem, tyle kojarzyłem.
Dobra, a ja to znam.
To.
Do restauracji bez gwiazdki
To jest Żabson z kawałka obok.
A, ja wiem, to jest Żabson. Tak.
No.
To łatwe.
Zaraz oślepnę przez te flesze na pysk, dajcie butelkę, chce mi się pić.
Śledzę przez te flesze na pysk, dajcie butelkę, chce mi się pić.
To jest Sobel.
Chce mi się pić! Zaraz oślepię przez te flesze.
Chce mi się pić. Nie, nie obchodzą mnie ploty, kto i co robi z kim.
Czemu? To jest taką osobą, która ma wszystko w dupie.
Każdy.
Nie no, taką może.
Ta co mógłby, ale Siwas by mu.
Ta co nie. Mi się wydaje, że Chivas odpada.
Ja, Chivas to tutaj, ja bym duże prawdopodobieństwo dał na Chivasa.
No ja bym skreślił na razie, ale...
Nie, no na tym padniemy, no nie.
Na tym wersie padniemy.
Kto i co robi z kim?
Dobra, ja strzelę w Chivasa.
Możemy...
Nie.
A ty w co?
No to mówiłem.
Ty w co strzelasz, Rudy? Każdy ma strzał.
O Boże, to...
No, każdy ma strzał.
A weź strzel tego ketchupa.
Ketchupa?
No, kurde, nie, ale...
Czekaj. Dawaj Okiego.
O nie. To ta co?
Tak, o Boże!
Ta co?
A ciekawe z czego?
Niemożliwe.
Pewnie z polskie tango.
Nie.
Nie, nie polskie.
O, ja to znam.
To pewnie jakaś Europa.
Stop, znacie to?
Demon ze mną, anioł za mną, nie jestem za to BDS.
Jak ty znasz, to wiadomo kto to.
No dobra. Nigdy nie płakałem nad zlanym, jak coś się ma zdarzyć, to i tak to
O.
Jak się coś ma zdarzyć, to i tak to będzie.
będzie.
To jest takie, robimy quizy, co nie? I nagle trzeci quiz to jest zamiana odcinka w czyj to.
No!
No to co, Janusz Walczuk?
Nie wiem, tak obstawiał, ale to...
Mi się...
Ale nie możecie mi ufać.
Z tym rozlanym mlekiem też coś mi się kojarzył.
Możliwe, no.
Nie.
Nie.
Nie?
To.
To i tak to będzie.
Do ostatniej płyty, która wychodziła, to mi się tylko teraz z Orsza kumplem to mogłoby skojarzyć.
Bardzo możliwe.
W sensie on ma tam takie teksty mocno, wiesz, jakie.
No, a czy nie było tak na mapach?
Mhm.
Nigdy nie płakałem nad...
Strzelasz, tak?
No nie.
Nie.
Kurde, no nie, no jestem takim tuchedem, naprawdę, kurwa.
Czyli jeszcze jeden shot. Miał rację. Trudne trochę, powiedział.
Pasowałoby mi to do Okiego.
To wiesz.
<laughs> Dupa.
Malik Montana.
Co?
Oj, oj.
Naprawdę? Dobra.
Muszę o siebie dbać, muszę zarabiać hajs, ale też codziennie z dumą móc patrzeć w lustro.
To Janusz Walczuk. Janusz Walczuk.
A.
To jest Janusz Walczuk, Janusz Walczuk.
Dokładnie.
Okej.
Zgadza się.
<laughs>
Sztuką mieć tak wywalone jajca.
Sztuką mieć tak...
Zdrowia nie zabiera pseudofan, co kuma tyle co ten typ Subera.
To by brzmiało jak jakiś może ostry PZ.
Znam ten wers na pewno.
A ja chyba też, ale nie wiem.
Ale nie wiem, kogo to może być. To nie był Young Igi z WMTB?
Płytka przyjdzie.
Tak jest!
Tak?
Tak.
Nie. <laughs> Nie, to nie on.
Ja właśnie...
Jak jest jakiś wers i ja nie potrafię go sobie dopasować, znaczy, nie wiem, czy to jest wers, ale potrafię sobie go dopasować potrafię sobie wyobrazić, jakby każdy raper to nawijał, nie?
No tak,
Każdy z nich
Tak.
tak, tak.
tutaj, że mógłby to nawinąć i w jakimś stylu.
A może to Oki? On też był w tym, w Ojo.
Może.
Ale myślisz, że to jest z Ojo? Mi się właśnie nie kojarzy, że to jest z Ojo.
Nie wiem. Tylko myśl tak wyjebane zdrowie nie zabiera pseudofan, kuma tyle co ten typ z Ubera.
Ej.
<laughs>
Nie, nie. Nie, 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 nie.
Ale że to Kizo jest? Nie no.
Dawaj Okiego, dawaj no. To nie, no to weź kury.
Nie?
Nie. A jednak miałem
Kizo!
No nie
rację.
Jednak ej!
Kizo, Jezu, jesteśmy debilami.
Jednak miałem rację.
Dobra.
Ej, ja nawet biedny, <laughs> ja nie jestem biedny, nawet jak zero w kieszeni, mam do ciebie więcej pęgi, bo jestem wierny.
Kury! Z bierz do buzi.
Tak jest, to jest kury.
No.
Ja to znam. W głowie burza myśli, chuj co o mnie słuchać myśli.
No.
Tak, to jest to. Tylko nie wiem, kto to jest
To
Tak to jest
to.
nie jest White?
to.
Nie wiem z jakiego, ale to jest White.
Tak, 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 tak. W głowie burza myśli, chuj co o mnie słuchać myśli. Jakoś tak to leci.
O, no.
Na, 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 nie, <laughs> to chyba nie to.
No tak.
Mam w głowie dużo snów, ciągle chcę być chmurą i latać po tym niebie i nie czuć wcale. Ja też to znam. Ja...
To jest Young Igi. To jest Young Igi jakiś starszy, na pewno.
To kliknij. S, dobra.
O!
W której, żeby sprzedać płytę, trzeba sprzedać dupę, a jeśli...
Quebo na fide.
Tak.
Chyba się zakochałem, chciałem ci to powiedzieć, póki te emocje płoną i nie jest jeszcze za późno.
Powiedział, że to Smolas.
Ja też bym powiedział, że to Smolasty totalnie.
A co?
Bo w innym razie.
Dawaj.
No dobra, okej.
No.
Bo wiem, ile znaczy móc, jeżeli masz trochę trudniej.
Ile znaczy pomoc?
Dobra. Co? A, bo wiem, ile znaczy pomoc, jeżeli masz trochę trudniej i żadnej głupiej kurwy nie daj wejść sobie na głowę.
To chyba Olsza.
Też tak myślę, że Olsza.
To co, strzał?
No, dawaj.
To jest Olsza kumpel, kumpel chyba.
Orza kumpel?
Dawaj.
No.
No dobra.
Chyba stąd.
Słyszę sztuczne przepraszam.
Są słodkie tak jak soczek.
Nie znam tego.
Nie?
Nie.
No to kojarzę.
Chivas.
Oczywiście jest to Chivas utworu <laughs> chuj jakiego?
To jest, mam na twarzy krew i tym razem
Zajebiście.
Okej.
A, no.
nie jest sztuczne.
Bez kitu jest zegar.
Bez kitu!
Zegar musi być towar.
Bez kitu. Takie.
Pieniądz się robi na schodach. KB.
Okej. Z dancehallem miksuję ten hip-hop. Bumper skacze na parkiecie, a było już widno.
Bomba klat! Ciekawe.
Bomba Club!
Oki. Co?
No co? No, ty serio udajesz?
No. A, czekaj.
A ty wiesz, Daniel?
A, to jest jak Leosia, Boże.
No jak Leosia. To też Franek było, nie?
Właśnie, no tak.
Wers.
Jesteś historią, którą zawiera twoje własne marzenie, śnienie, które przypomina to jasne słońce.
Powiedziałbym, że to ketchup.
Też, bo z tamtymi dwoma nie kojarzę.
Bo co?
No.
No.
Tak, to nie.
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 <laughs> Dupa, nie, okej.
A jak ktoś na dole jeszcze jest?
Nie, jest tylko o.
Nie.
No to będzie Fukaj.
Nie. <laughs>
Idioci, dobra. Dziś nie kochamy się, a jutro nie wiem, zobaczymy.
To jest ketchup z Dajmy Czasu.
Ketchup.
Tak chyba, a nie, albo
Żyjesz.
Żyjesz prędko, oddech łapiesz tylko kiedy bierzesz bucha.
Parę Dni to się nazywało.
No to fukaj, no
No to Fukaj.
Okej. I jak tam wyszło?
bo pali.
Ale jesteś kocur.
Czemu Krzysztof Krawczyk to jest? Obrazek mówi sam za siebie, jestem z ciebie dumny.
Ej, to nie można nam tak się nawet jeżeli świętej pamięci Krzysztof Krawczyk jest z nas dumny, to...
No. Dobra, napiszcie, jak wam się podobał taki odcinek. Możecie dalej podsyłać swoje quizy. W poście na Instagramie macie napisane tam warunki, co tam musi w tym quizie być, żeby się znalazł na naszym odcinku. No i widzimy się wkrótce.
Oczywiście, jeszcze możecie sobie wpaść na nasz Instagram, no i co, siema!
Nara.